Dzień dobry, porady spod lady, ponownie Grażyna się kłania. Dzisiaj chciałabym z Wami pomówić o produktach, których nie wolno Wam jeść, jeżeli chcecie być zdrowi i bezbólowi. Chcę pomówić o produktach, które są absolutnie wykluczone z mojej diety, których ja w ogóle, może tak, nawet nie patrzę w ich kierunku. <laughs> Zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego filmiku, a na pewno znajdziecie coś dla siebie. No cóż, są produkty takie, które jemy i one wprowadzają nasz organizm w tak zwany stan alarmowy. Oczywiście stan alarmowy wywołuje u nas również stres, ale przede wszystkim również też produkty, które spożywamy. Nasz organizm nie umie się z tym obejść, nie wie, co z tym zrobić i po prostu wrzuca to w różne miejsca naszego organizmu, a my później cierpimy.
Na pewno znacie.
Znacie to doskonale, kiedy jesteście w stresie, kiedy macie problemy, kiedy jedziecie nawet autem po bardzo niebezpiecznej drodze. Z waszymi mięśniami, przede wszystkim barkowymi, dzieje się coś takiego, że siedzicie za kierownicą i takie rzeczy również dzieją się z naszymi mięśniami, kiedy spożywamy to, co nie powinniśmy. Przez takie napięcie nasze mięśnia skracają się, co jest okrutnie niebezpieczne dla naszych stawów i dla naszych kości, przyczepów yy, mięśniowych. No cóż, potrzebujemy po prostu elastycznych mięśni do tego, żeby móc się swobodnie poruszać, biegać, skakać, tańczyć, nie wiem co jeszcze.
I nowych.
Tak zwany nasz wewnętrzny lekarz zaczyna wtedy krzyczeć do, do nas, że coś jest tu nie tak, że nie umie sobie z czymś poradzić i wierzcie mi szczerze, nie zawsze jest to stres. Bardzo często takie napięcia mięśniowe powoduje również to, co spożywamy. Pierwszym takim produktem, który ja omijam szerokim kołem, to są produkty krowie, to znaczy mleko, jogurty i tego typu rzeczy, ponieważ zawierają cały ogrom kazeiny, laktozy i białka, co niestety nie jest zdrowe dla normalnego, przeciętnego dorosłego człowieka. Oczywiście powiecie, no tak, a niemowlaki, czy nie wiem, nawet zwierzaki malu-, maleńkie spożywają mleko i, i one rosną i, i wtedy budulec kości i tak dalej, i tak dalej, już to słyszę. Ale słuchajcie, nie u normalnie dorosłego człowieka. Poza tym to, co my kupujemy tak naprawdę w sklepach, to w ogóle nawet nie jest stało koło krowy. To jest sztuczny twór nazwany mlekiem. Nasz organizm tak naprawdę nie wie, co ma z tym zrobić, co to w ogóle jest, nie zna tego, bo mleko naturalne od krowy jest zupełnie czym innym. Oczywiście ja też staram się go nie używać, staram się robić sama mleko roślinne, ale jeżeli już naprawdę nie możecie żyć bez mleka, to po prostu kupcie sobie, nie wiem, mleko od Rolnika, tam gdzie wiecie, że są krowy, które pasą się na prawdziwej łące, gdzie naprawdę to mleko jest zdrowe.
Nowe.
Następnym takim paskudnym produktem jest przede wszystkim mięso czerwone, dlatego że zawiera bardzo dużo trójwartościowego żelaza, które doprowadza nas do infekcji. W mięsie, w wędlinach znajdują się puryny, oczywiście, które nazywane są kwasem moczanowym. I te kryształki kwasu moczanowego doprowadzają ostatecznie nasz organizm do bardzo, bardzo bolesnej na przykład dny moczanowej. Wędliny i mięsa yy, unikamy jak tylko się da, z powodu również ar-, yy, kwasu arachidowego, a na pewno wiecie, że on doprowadza do procesów zapalnych i nadkwaśności, co powoduje zmniejszoną zdolność wiązania wody w tkance łącznej. A to, no proste, doprowadza do wysychania tkanki łącznej. I sami na własne życzenie się trujemy. No cóż, następny taki produkt to jest cukier. Absolutny morderca naszego organizmu. On pożera z naszego organizmu wszystkie minerały, witaminy, wszystko co się da. I ja wiem, że zaraz powiecie, no tak, ale jedno maleńkie ciasteczko, albo koleżanka miała urodziny i ja chciałam kawałeczek tylko torcika. Nie ma! Nie ma, zmiłuj się, cukier tak naprawdę w dzisiejszych czasach jest prawie wszędzie. Nawet w mięśnie dodawany do wędliny, obojętnie co nie kupicie, to jest prawie tam wszędzie cukier. I jeszcze jak sobie słodzicie herbatkę czy kawkę pięcioma czy trzema, a nawet i dwoma łyżkami, to słuchajcie, o czym my tu mówimy? To nic, żaden lek wam nie pomoże. Nic wam nie pomoże, jeżeli będziecie sami siebie truć od wewnątrz. Poza tym muszę też powiedzieć, że na pewno wiecie, że cukier blokuje po prostu zdrowienie naszego organizmu. Wprowadza do naszego organizmu zmęczenie, niszczy nasze organy. Bardzo, bardzo was zachęcam do te, po prostu do wyrzucenia cukru do śmietnika. Wystarczająco dużo tego cukru jest w różnych produktach, które kupujemy i naprawdę nie musicie się truć na własne życzenie.
Czego ja się jeszcze
Wystrzegam, no słuchajcie, na pewno oleju słonecznikowego, yy, dlatego że on zawiera yy, kwasy omega sześć. Oczywiście jest to odwrotność yy, popularnego kwasu omega trzy. Yy, omega sześć doprowadza nasz organizm do stanów zapalnych. Tak więc zamiast używać do smażenia olej słonecznikowy, proponuję stosować olej lniany na zimno tłoczony oczywiście lub olej kokosowy, który później nat- naturalnie przechowujemy w lodówce, tak, żeby on się nam nie psuł po otwarciu słoika czy butelki. I jeżeli będziecie tego przestrzegać, to wasz organizm będzie dużo rzadziej wpadać w sytuacje alarmowe, w tak zwane stany zapalne, bo te produkty, które nie są dla nas zdrowe ani dobre, powinniśmy po prostu wykluczyć z naszego jadłospisu.
Następnym produktem
Jest mąka pszenna, którą naprawdę powinni omijać szerokim łukiem wszyscy ludzie, którzy chorują na zapalenie stawów.
Mąka używana do y, produkcji y, białego chleba czy białych bułeczek podawana jest chemicznemu wybielaniu, dokładnie w ten sam sposób, w jaki ty wybielasz swoje ubrania. Mąka zawiera gluten, który jest cudowną pożywką dla grzyba Candida. Ja wiem, że to jest taki popularny ostatnio grzyb i wiele się o nim mówi i czyta, ale słuchajcie, naprawdę całe mnóstwo ludzi ma go w organizmie. Myślę, że pewnie ja też. Więc dlatego unikajcie glutenu, unikajcie przede wszystkim białej, farbowanej mąki pszennej, bo to naprawdę nie ma sensu. Po prostu szkoda truć się samemu. Po prostu szkoda się truć. Takim produktem jest kukurydza i olej kukurydziany, słuchajcie. To następny taki sprawca bolących stawów. Kukurydza zawiera również kwasy omega sześć, jak olej słonecznikowy, które są bardzo ważne oczywiście, ale prowadzą do czego? Do stanów zapalnych w naszym organizmie. Następny produkt to są ryby. Ja wiem, zaraz się podniesie alarm, ryby są zdrowe. Nie, słuchajcie, ryby nie są zdrowe. Ryby są obciążone metalami ciężkimi. Te, które są z własnych hodowli, to znaczy z takich wielkich przemysłowych hodowli, o tak może, to są ryby, które pływają we własnych odchodach, które są karmione antybiotykami i środkami przeciwbólowymi, których wpycha się co się da, tylko żeby te ryby jak najszybciej rosły i były zdrowe i jak najszybciej trafiły na talerze. Ryby z oceanów, mórz i jezior to też nie są ryby te, które były kiedyś, że to były zdrowe, fajne. Nie, teraz ryby tak naprawdę to wypływają do góry brzuchami. No cóż, ja nie jem ryb, nie jem mięsa, nie jem wędlin, nie jem mąki i przede wszystkim unikam cukru. To są te produkty, oczywiście zapomniałam jeszcze o kukurydzy, też unikam ją jak tylko mogę. Dlatego słuchajcie, ja jestem zdrowa, czuję się dobrze, od czasu do czasu coś się ze mną dzieje wtedy, kiedy sobie za dużo pozwolę. Ale myślę, że jeżeli Wam naprawdę zależy na zdrowiu, to rzućcie w diabły te papierosy, białą mąkę, trujące oleje i, i, i wszystkie mięsa, wędliny i tym podobne.
Na koniec.
Chciałabym Wam powiedzieć, że wiele osób z Was yy, najchętniej, pewnie ja też, yy, chciałoby połknąć jedną tabletkę i halo, jestem zdrowy. Tak nie jest. Ja wiem, że może powiedzieć, że taka dieta czy rzucanie wszystkiego, co się, co wywołuje w naszym organizmie stany zapalne, to jest przesada. To nie jest przesada. Słuchajcie, żaden lek Wam nie pomoże. Nie pomogą Wam y, zioła czy inne typu rzeczy, jak Wy będziecie się ciągle sami truli. Pomyślcie sobie, wiecie co, ja tak sobie ostatnio myślałam, y, że no kurde, jakby ktoś y, sprawił mi rower, to może bym zamiast autem jeździła do pracy rowerem i wtedy dużo świeżego powietrza, miałabym dużo ruchu. No i cóż, pech chciał, że mój mąż kupił mi rower.
No i mówi teraz, słuchaj, masz rower i możesz jeździć do pracy. No oczywiście co wymyślam? A to deszcz pada, a to brzydka pogoda, a to mi się nie chce, a to już za późno i nie zdążę, szybciutko wsiadam w auto, a później co? Mam pretensje do roweru. Oczywiście, że znowu nie byłam na świeżym powietrzu, znowu nie miałam ruchu i bardzo Was proszę, nie róbcie tak, bo to nie ma sensu. Po prostu nie możecie mieć pretensji do y, mięsa, wędlin, białych bułeczek, że to wszystko w sklepie leży, a Wam jak to, nie wolno Wam wziąć? No przecież wszyscy to kupują, to dlaczego ja mam tego nie jeść? Dlatego, że w Twoim akurat organizmie pewnie już masz stany zapalne yy, i dlatego oglądasz akurat ten film. Dlatego, że to właśnie Twój organizm ma już dość i krzyczy do Ciebie, słuchaj, zobacz co się dzieje i daje Ci ostrzeżenie, wywołując bóle i stany zapalne, opuchnięte stawy. Słuchajcie, bardzo Was proszę, jeżeli naprawdę chcecie być zdrowi, pewnie siarka organiczna, suplementy, witaminy, to wszystko jest cudowne, ale jeżeli będziecie jeść cukier, który Wam będzie wyżerał to, podżerał te witaminy, minerały i nic Was nie będzie zostawało, to to jest wszystko po prostu na próżno. Bardzo Was proszę, pomyślcie sobie, czy warto zjeść taką chrupiącą białą bułeczkę, Snickersa, czy ewentualnie kawałek tortu, a później cierpieć? Czy nie lepiej po prostu odstawić to na bok i przynajmniej przez dwa trzy tygodnie zastosować taką dietę i zobaczycie sami, jak się będziecie czuli, jak będzie to wszystko wyglądało, jak będziecie pełni energii, zdrowi. No cóż, życzę Wam tego oczywiście z całego, z całego serca. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu. Cześć!